No, filtr paliwa w trzylitrowym silniku, to akurat Ducato, <clears throat> Jumper Peugeot. Ten sto osiemdziesięciokonny silnik wychodzi dziewięć sześć sześć łamane przez cztery, a w stu sześćdziesięciokonnym dziewięć sześć sześć bodajże przez trzy. Akurat zakładam Filtrona, bo taki miałem. trzydzieści tysięcy zrobione. Mam tą śrubę tu na zawiasie, bo to jest taki zawias. O, teraz go będzie widać dokładnie. To jest ta śruba tutaj. O, tam, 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 tam. Na zawiasie go odchylamy, a z góry, o, no może teraz są dwa przewody, idą jeden, drugi. Musimy je tutaj ścisnąć, odciągnąć i pociągnąć o do góry. Ale jeszcze tu ma dwie takie zapadki, o tu dokładnie po jednej, no przewód przeszkadza. Tu jest jedna i z drugiej strony druga. Je trzeba ścisnąć i pociągnąć przewód do góry. O, na tym filtrze jest przewód. No pewnie do dogrzewania filtru. I on ma tu taką zaczaskę. Trzeba tą zaczaskę od-, odgiąć od tyłu, o tym palcem i ją po prostu zsunąć. Tu jest zapadka jedna i z drugiej druga. Ściskamy i ją po prostu wysuwamy. No i teraz odkręcić tylko filtr i go zaraz wyciągniemy. Mhm. Już odkręciłem było tą śrubkę. I teraz odgina się, o, widzicie tu? No, filtr wyciągnięty. O, ciasno tu wszędzie. O, filtr. Mm. Taki, no i teraz tą końcówkę trzeba po prostu przezbroić do tego nowego. Tu jest ten słoiczek na szkołę. Musiałem przynieść drugi słoiczek, też ciasny. O. Musimy z tego przekręcić i wkręcić do tego drugiego.
Zaraz to podczyszczę i przyjdę. Teraz tego nowego filtra. <clears throat> Trzeba to wkręcić. Wymienię uszczelkę. Z tego koreczka wezmę. Wezmę wisieńka. Tak, a ta widzę jest taka, taka zmęczona ta. O, zamienię tutaj. Myślę, że będzie pasowało. Zobaczymy tam. Coś tu nie bardzo pasuje. No dobra. No i trzeba. Hmm, tak szczuciem. Teraz jakoś go tu musimy. Wszędzie ciasno. Trochę mało miejsca. Jest dosyć ciasnawo. O, coś takiego było. No, sobie tak więcej było. No, to już go dokręciłem. Teraz tą kostkę. No, kostka wpięta. Ja tylko się tak wpina, zaciskaj. No, samym skoczyć. O, dobra. Teraz takie. Odsuwaj na ten przewód. Dobra, wpięte. Trzymają się, trzymają. No i tyle. Tu w tych starszych modelach to zalewałem je mm, ropą czystą bądź brudną. Ktoś jak chce, to może sobie po prostu wziąć płukankę, wlać do filtra. Chociaż to ciężko będzie wlać jakąś strzykawką. <clears throat> Ja zakładam go na sucho i pompa, która jest tam w baku, ta pomocnicza, na kilka razy go napełnię i na pewno się nie zapowietrzy. Nie chcę wlewać tej brudnej ropy ze starego filtra, bo nie chciałem zalewać. Jak już czyściutki, nie będzie czysty. Staram się to robić tak bardzo czysto, żeby paprochy do środka się nie dostały, tak? No, myślę, że będzie w porządku. Następne trzydzieści tysięcy, bo tak co trzydzieści tysięcy filtr wymieniam. I będzie dobrze. No teraz go napełnimy. To będzie się napełniał.
Teraz ta komora wtryskowa tutaj, do, gdzie są wtryski, tak? Ten silnik cały od góry jest suchy. Ale przedtem żeśmy go tu pouszczelniali szyby. Bardzo dużo się wlewało tutaj, mimo wszystko. Dużo się wlewa też tutaj. I kapie. I bardzo ciężko później będzie wtryski wyciągnąć. Ale patrzę, czy gdzieś to jest podjuszczek. Gdzieś jest sucho wszędzie. No chyba się napełnił. No i się nie zapowietrzył. Nie będę już zalewał <clears throat> nigdzie starym ropą. Jednak niech się sam napełni. Stara kartka wisi. Nie cieknie. No i tyle. Łatwa wymiana, piętnaście minut po robocie. No i luks.